Elektrykiem się jedzie za tirem, żeby był opór aerodynamiczny mniejszy.
Ale nie tym elektrykiem, Kamil. Nie tym, nie tym elektrykiem.
No jak? Każdym, każdym się jedzie za tirem.
Tym elektrykiem? Nie, tym elektrykiem jedziesz sześćset kilometrów, nie zatrzymujesz się na siku, bo nie masz na to czasu, bo musisz jak najszybciej, jak wcześniej powiedziałeś.
Ale ja przed taką podróżą przez cały dzień nie spożywam płynów.
Często słyszę o tym, że samochody elektryczne są bez sensu, że mają słaby zasięg, że się długo ładują i że generalnie są z nimi problemy. I dzisiaj w tym odcinku przychodzę do Was z samochodem, który odpowiada na te wszystkie problemy. Mówię tutaj o Lucidzie Air, który ma duży zasięg, szybko się ładuje, ale o pieniądzach nie rozmawiajmy, bo to nie jest tutaj najważniejsze. Zapraszam do oglądania. Jakiś czas temu widzieliście na moim kanale film z premiery, z otwarcia pierwszego salonu Lucida w Europie i wtedy oglądaliśmy sobie dwie wersje. I akurat mieliśmy mało czasu, żeby obejrzeć dokładnie Lucida Air w wersji Dream Edition. I to jest właśnie ta wersja Dream Edition w wersji Performance, która ma ponad tysiąc sto koni i ma baterię o pojemności sto osiemnaście kilowatogodzin. I dzięki tej baterii samochód jest w stanie przejechać nawet osiemset kilometrów. W Polsce do niedawna nie można było kupić Lucida, można kupić go tylko w Niemczech, a teraz dzięki E V dla Ciebie, w którym się znajdujemy na placu Konesera w Warszawie, możecie go obejrzeć i możecie go też tutaj kupić. Jest to pierwsza wersja europejska, która jest sprzedawana, sprzedawana na terenie Polski. Wcześniej wiem, że było kilka wersji, ale amerykańskich ściąganych. To jest natomiast wersja europejska z łączem C C S, z gwarancją i ten samochód możecie sobie tutaj zobaczyć, więc jeżeli e, myślicie o zakupie takiego samochodu, no to zapraszam Was do E V dla Ciebie. Wersja Performance przyspiesza do stu kilometrów na godzinę w dwie i siedem dziesiątych sekundy. Jest jeszcze wersja słabsza Range, która przyspiesza w dwie i dziewięć dziesiątych sekundy do setki i to właśnie w tamtej wersji ten zasięg jest delikatnie większy i jest większy, jeżeli założymy dziewiętnastocalowe felgi, a tutaj mamy aktualnie dwudziestki jedynki. Jakiś czas temu Bjorn w Norwegii miał okazję przetestować zasięg i tutaj posiłkuje się jego wynikami. Osiągnął siedemset czternaście kilometrów przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę i pięćset osiemdziesiąt kilometrów przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę. Jeżeli e, pojechalibyśmy, myślę, że w Polsce sto czterdzieści kilometrów na godzinę tą wersją e, z mniejszymi kołami, to myślę, że około pięćset kilometrów byłoby to realne. I co ważne w tym samochodzie jest to, że moc ładowania tutaj jest bardzo wysoka, bo jest to ponad trzysta kilowatów, dlatego że samochód ma infrastrukturę e, o napięciu ponad dziewięćset woltów. Na, do tej pory na rynku e, jest mało samochodów, które osiągają tak wysokie napięcie. Tesla ma czterysta woltów. E, na przykład starsze Tesla, na przykład Tesla Model S siedemdziesiąt pięć D, którą ostatnio kupiłem, to ona ma trzysta pięćdziesiąt około, czy trzysta czterdzieści woltów. Kia i Hyundai ma osiemset woltów Porsche Taycan tak samo, ale Lucid jest jedną z tych marek, które poszły jeszcze wyżej i osiągają ponad dziewięćset voltów. Ale nie oszukujmy się, czy jest nam to potrzebne? Ja właśnie dzisiaj zakończyłem test Hyundai Ioniqa sześć i uważam, że już w Ioniqu sześć, już nie wspomnę o Tesli Model trzy Long Range czy wersji Tesli Model trzy z jednym silnikiem, z dużą baterią. W tych nowych samochodach uważam, że zasięgi nie są najważniejsze, ale tak jak na początku filmu powiedziałem, wielu Polaków jednak uważa, że tysiąc kilometrów zasięgu to jest coś koniecznego, żeby przesiąść się na samochód elektryczny. Wyobraźcie sobie, że jedziecie takim samochodem sto czterdzieści kilometrów na godzinę i możecie przejechać pięćset kilometrów. No to myślę, że to jest taki idealny moment, żeby zrobić sobie postój na ładowanie. Jeżeli będziemy mieli dostęp do takiej infrastruktury w tym momencie, no to najlepiej jakby to były ładowarki Ionity, które mają trzysta pięćdziesiąt kilowatów i pracują z napięciem do tysiąca voltów, no to wtedy to ma sens. Jednak yy, uważam, że większe zasięgi już nie mają sensu, bo i tak się w tym czasie zatrzymamy. Tak wygląda kluczyk do Lucida. Jest on bardzo ładny, bardzo zgrabny, smukły. Zobaczcie, tak wygląda, jest lekko wyprofilowanym i trochę przypomina myszkę do MacBooka, do, do, albo do Maca. I w odróżnieniu do innych kluczyków, które mają zazwyczaj dużo przycisków, ten ma przycisk, przycisk tylko jeden, tutaj na środku. I on ma, on jest tak zaprogramowany, że ma różne funkcje. Jeżeli raz klikniemy, to oczywiście auto się zamknie. Jeżeli dwa razy klikniemy, to auto się otworzy. Teraz jeszcze raz. Jeżeli przytrzymamy, to otworzy nam się bagażnik z przodu. Zaraz wam go pokażę. I jeszcze jak raz klikniemy i drugi raz od razu przytrzymamy, to otwiera się bagażnik z tyłu. I to wszystko jest zaprogramowane w jednym przycisku. Ja osobiście jednak wolę tą opcję, którą ma Tesla, czyli że mamy z przodu otwieranie bagażnika, z tyłu otwieranie te, tego drugiego bagażnika i na górze klikamy raz i dwa razy otwieramy, zamykamy samochód. Jeszcze tutaj jak przytrzymamy, otwieramy port ładowania. Tutaj jest wszystko w jednym przycisku, ale mam wrażenie, że niektóre rzeczy w tym samochodzie są zrobione tak, żeby nie były do końca kojarzone z Teslą, bo tak jak wiecie, założycielem Lucida jest Peter Rawlinson, czyli to jest osoba, która współpracowała z Elonem Muskiem w Tesli i która podobno przyczyniła się w dużej mierze do e, powstania Tesli Model S. Więc ja tutaj tych drobnych takich szczegółów e, kilka dostrzegłem e, i tutaj mam wrażenie, że na przykład Lucid mógł się zastanawiać, czy nie zrobić tak samo jak w Tesli, ale może specjalnie chcieli to zrobić, żeby tak nie było to kojarzone. Nie wiem, ale są jednak dla mnie jako takiego długoletniego, wieloletniego posiadacza Tesli jest tutaj dużo takich podobieństw. Tu akurat podobieństwa nie ma do Tesli. Tutaj jest zupełnie inaczej i uważam, że jest zupełnie o wiele lepiej, dlatego że zobaczcie, cała maska się podnosi. To nie jest tak, że podnosi nam się tylko fragment, ale tu wszystko, łącznie z tutaj z fragmentem, elementem nadkola, tu wszystko się ładnie podnosi i oczywiście jest to fabrycznie na takich siłownikach, więc Nie ma tego problemu, które są w innych elektrykach, że trzeba podchodzić, dociskać czy otwierać ręcznie ten bagażnik z przodu. W wielu elektrykach też on jest bezużyteczny, bo jest mały. W tych samochodach typu Volkswagen, Hyundai, Kia te bagażniki są tak małe, że tam możemy schować przewody, albo jeżeli mamy wersję z napędem na cztery, to czasami nawet jest problem, żeby schować tam przewód, tak jak na przykład w Ioniqu sześć, który dzisiaj oddałem, to tam nawet przewodu Type dwa nie zmieścimy. Natomiast tutaj zobaczcie, jak duży jest ten bagażnik. Powiecie, że nie jest tak duży? No to zobaczcie, tu jest jeszcze jedna część tego bagażnika i on jest tutaj przeogromny. Ja kiedyś z Damaris, z moją żoną, robiliśmy test w Tesli Model S, zmieściła się. Tutaj nawet chyba dwie takie <laughs> moje żony by się zmieściły, chociaż mam jedną. Suchar. Tutaj y, nie mamy żadnych gniazdek, żadnych dodatkowych bajerów, na przykład y, nie ma tutaj gniazdka dwunastowoltowego, żeby sobie podłączyć lodówkę i tutaj ją schować, a myślę, że to byłoby fajnym rozwiązaniem, bo ja zawsze przedni bagażnik w podróżach traktuję jako taki bagażnik na jedzenie, prowiant i takie rzeczy najpotrzebniejsze. Mamy tylko standardowo otwieranie awaryjne bagażnika ze środka i to już w tym samochodzie ma sens, bo tutaj naprawdę ja bym bez problemu się zmieścił, więc takie awaryjne otwieranie może się tutaj przydać. I fajnie jest to zrobione też, że mamy tutaj dwa poziomy, więc y, możemy sobie tutaj lepiej zarządzać y, tą przestrzenią. Ten przycisk do awaryjnego otwierania też służy do zamykania, więc jak klik- klikniemy dwa razy, to się zamyka. Tylko trzeba szybko się odsunąć, żeby w głowę nie dostać. Zobaczcie, bardzo szybko, dynamicznie to nastąpiło. Mamy z przodu taką wielką listwę lodową. To mi się bardzo podoba w samochodach. Mamy dużo chromów e, i tu mamy takie wloty powietrza. Zastanawiacie się pewnie też, jak jest z jakością spasowania. Myślę, że jakość można porównać do Tesli Model S i do Tesli Model X, które są produkowane w Stanach Zjednoczonych. E, nie porównywałbym tego w żadnym wypadku do trójki albo do Y, które są produkowane w Chinach i w Berlinie, bo te samochody są naprawdę bardzo dobrze już zrobione, ale to bym bardziej porównał właśnie do S i do X. Czyli spasowanie, nie oszukujmy się, nie jest idealne. Tutaj na przykład mamy wlot powietrza, wylot to jest chyba powietrza, tutaj się ten plastik rusza, e, tutaj skrzypi co nieco, jak się ponaciska, tutaj są duże szpary. No nie jest to idealne, ale za to w środku ten samochód nadrabia i ja zawsze powtarzałem, że mi na przykład w Tesli mojej szpary nie przeszkadzają. Mi nie przeszkadza to, że gdzieś tutaj mam, mogę włożyć palec z tej strony, z drugiej strony nie mogę, że coś jest krzywo. No dopóki to nie trzeszczy i nie sprawia problemu w użytkowaniu, to są tylko aspekty wizualne, na które można przymknąć oko. Port ładowania jest umiejscowiony tutaj z lewej strony. O. Port ładowania otwieramy poprzez wciśnięcie tej klapki i ukazuje nam się tutaj C C S. Fajną rzeczą w Lucidzie jest to, że każdy Lucid jest wyposażony w ładowarkę pokładową dwadzieścia dwa kilowatogodziny, czyli takie ładowanie od zera do pełna zajmie tutaj nam około sześć godzin, pięć, pięć godzin mniej więcej, jeżeli mamy taką ładowarkę w domu, chociaż i tak y, dla większości to się nie sprawdzi, dlatego że jak zostawiamy auto w nocy na ładowanie, no to i tak dziesięć czy dwanaście godzin auto będzie stało, więc Też nie ma sensu, żeby robić sobie tak dużą moc przyłączeniową w domu, dwadzieścia dwa kilowatogodziny po to, żeby auto przez północy się ładowało, a potem stało, więc już lepiej ładować go z niższą mocą, ale jeżeli ktoś ma w firmie, no to może to się przydać. Zresztą tu jest tak duży zasięg, że ładowanie dla przeciętnego Polaka, to wam powiem, kiedy by nastąpiło. Biorąc pod uwagę, że średnio Polacy robią między dwadzieścia a trzydzieści kilometrów dziennie, to mniej więcej raz w miesiącu taki samochód trzeba by było naładować. Przejdźmy sobie teraz do bagażnika z tyłu. Bagażnik z tyłu, ta klapa bagażnika z tyłu, podobnie jak i z przodu, podnosi się jako jeden cały element razem ze światłami. I jak otworzymy bagażnik, to tutaj mamy trochę jak w Oplu Insignii takie dodatkowe światła, e, takie bezpieczeństwa. I tutaj mamy mały próg załadunkowy, ale jest on bardzo szeroki, ale jest tutaj dosyć wąski. I pod spodem mamy jeszcze drugą część bagażnika. Tą półeczkę też można sobie, to też widzieliście w moim poprzednim filmie, można sobie zwinąć i schować tutaj. No i tu mamy taką dodatkową przestrzeń. Po bokach również tutaj mamy gniazdko dwunastowoltowe, hak i z lewej strony mamy taki fajny yy, kufer na zasilacz. I w wersji europejskiej, akurat tą wersję, którą wcześniej pokazywałem, to była wersja amerykańska. W wersji europejskiej mamy zasilacz jednofazowy i mamy też yy, taką końcówkę kempingową yy, i to jest yy, akurat niefajne, że tutaj nie mamy końcówki siłowej. To by było fajne, bo byłoby bardziej praktyczne. Więc tutaj jak się kupi takiego Lucida, to trzeba się zaopatrzyć najlepiej jeszcze dodatkowo w jakąś końcówkę siłową. Chyba że będziecie jeździć tylko po mieście, to wtedy to nie ma sensu, bo to i tak wystarczy. Do tego mamy jeszcze przewód Type dwa i apteczkę. Niepotrzebnie tak trzasnąłem, dlatego że jest tutaj dociąganie drzwi. Zobaczcie, wystarczy lekko przymknąć i auto już samo domyka drzwi. W środku czuć tą jakość, czuć nawet ten zapach premium w samochodzie. Jest tutaj naprawdę luksusowo i uważam, że to jest jeden z nielicznych samochodów na rynku, który można nazwać samochodem luksusowym. Dlatego, że do tej pory Tesla Model S nie jest autem luksuso- luksusowym. Zawsze to powtarzam, że to jest auto technologicznie jakby innowacyjne, zaawansowane, ale nie ma tam masaży fotelu, foteli, nie ma tam do, dociągania drzwi, nie ma tam wielu takich rzeczy, które mają auta luksusowe, a tutaj tak jest. Nie dość, że mamy bardzo dużo miejsca z tyłu, co wam za chwilę pokażę, to mamy też bardzo dobre wyko- wykończenie wnętrza, mamy masaże fotela i mamy dużo udogodnień. Dlatego w tym przypadku ta cena jest tak wysoka, bo pewnie już się domyślacie po miniaturce, że auto to w tym momencie kosztuje milion złotych. To jest auto, które wypełnia w pewien sposób pewną lukę na rynku, bo do tej pory można powiedzieć, że auta elektryczne były drogie, są drogie, ale nie ma tak naprawdę auta takiego premium, bo Mercedes E Q S według mnie nie jest do końca premium. Oczywiście ma te wszystkie bajery, ale jakość wykonania nie jest tam idealna. Są auta też elektryczne, które kosztują milion, ale myślę, że jestem pewien, że żaden nie nie daje tyle co Lucid, jeżeli weźmiemy pod uwagę zasięg i, i wyposażenie, bo tutaj Lucid jest w tym momencie liderem, jeżeli chodzi o, o zasięg, o niskie zużycie energii, o przestrzeń w samochodzie, wielkie bagażniki i to jest właśnie też innowacyjne, że Lucid sam stworzył silniki, inwertery, e, więc to też widzieliście w moim poprzednim filmie, widzicie teraz urywki, jak wygląda silnik, jak wyglą- wygląda Wunderbox, tak to się chyba nazywa, ten cały element, który odpowiada za zarządzanie energią. E, no tutaj jest naprawdę wiele rzeczy innowacyjnych i Lucid podszedł do tego bardzo, bardzo na poważnie i przede wszystkim też te silniki, które zrobili, generują bardzo dużo mocy i są jednymi z lżejszych, jak nie naj, najlżejszych silników w tym momencie na rynku stosowanych w takich samochodach elektrycznych, osobowych, więc tutaj jest naprawdę dużo takiej innowacyjności i mam wrażenie, że Peter Rawlinson wziął to, co najlepsze ze swoich jeszcze czasów pracy w Tesli i pozmieniał niektóre rzeczy i stworzył auto właśnie luksusowe, których po prostu brakuje, więc tutaj myślę, że o cenie nie powinno się rozmawiać, bo jeżeli ktoś szuka auta premium, to myślę, że to jest to auto. Dla mnie to jest trochę absurd. Ten zasięg jest absurdem, cena też jest absurdem, ale myślę, że taki samochód z takimi parametrami znajdzie e, swoich odbiorców. Kierownica jest gruba i bardzo przyjemna, jednak jak podotykamy gdzieniegdzie, to słychać trzeszczenie plastików. Tu po lewej stronie mamy ustawienia takie szybkie świateł, wycieraczek, otwieranie bagażnika z przodu, zamykanie auta, otwieranie portu ładowania i podgrzewanie wycieraczek oraz szyby przedniej i tylnej. Więc to jest bardzo fajne miejsce. Tutaj nie mamy żadnych przycisków, tu nic nie mamy, mamy tylko sterowanie na tej części ekranu, mamy sterowanie tutaj i tutaj i dodatkowo Lucid pozostawił nam przyciski do, do nawiewów, do klimatyzacji takie fizyczne. I to jest fajne, bo też często się narzeka na to, że chcemy szybko zmienić sobie temperaturę w samochodzie, to musimy szukać tutaj gdzieś w ekranie, a tak to mamy tutaj bardzo fajny sposób zrobione, że możemy sobie tutaj zmieniać temperaturę i moc nawiewu. Dodatkowo mamy tutaj takie dwie rolki do sterowania muzyką, mamy tutaj tempomat, autopilot, mamy tutaj polecenia głosowe. Tutaj na tym ekranie możemy sobie nastawić nawigację i ta nawigacja bardzo fajnie działa, bo przed chwilą nastawiłem sobie nawigację do Berlina. Klikam Berlin, pokaż drogę. I w tym momencie samochód zaplanował nam jedno ładowanie po drodze. Do Berlina mamy pięćset osiemdziesiąt jeden kilometrów i samochód zaplanował, że musimy zrobić piętnastominutowy postój na ładowanie. I to ładowanie zaplanował nam na ładowarce Greenwaya w Buku, w Niepruszewie. I jak się tutaj... O, widzicie? Mamy B P Niepruszewo, Greenway i tam będziemy się ładować z mocą sto dziewięćdziesiąt pięć kilowatów i piętnaście minut, czyli przyjedziemy na szesnastu procentach, wyjedziemy na pięćdziesięciu trzech procentach. I to, jak wpisałem sobie pierwszy raz po prostu Berlin, to mi zaimponowało, że samochód bardzo szybko i bardzo dobrze zaplanował podróż. Ja bym zrobił pewnie tak samo, może bym się zastanowił, czy nie lepiej zjechać na Ionity w Poznaniu, gdzie mamy trzysta pięćdziesiąt kilowatów, ale rozumiem logikę pracy tego systemu. On po prostu stwierdził, że Poznań jest za blisko, więc pojedziemy kawałek za Poznań, żeby bardziej samochód rozładować, żeby ładować się z większą mocą od tego niższego stanu, więc To działa naprawdę bardzo dobrze, chociaż myślę, że jakbyśmy się postarali, to te pięćset osiemdziesiąt kilometrów byśmy przejechali, bo wskaźnik nam teraz pokazuje pięćset osiemdziesiąt cztery, a samochód ma, podejrzewam, jakieś osiemdziesiąt procent baterii, więc myślę, że jakbyśmy pojechali powoli, to nawet do Berlina byśmy teraz dojechali. Na tym ekranie możemy też wybrać sobie profil kierowcy. E, jak mamy kilku kierowców, to tutaj sobie możemy je przełączać, to też podobnie jak w Tesli działa. I na tym dolnym ekranie mamy bardziej zaawansowane ustawienia. Możemy sobie tutaj też na przykład podnieść roletkę z tyłu, którą mamy, ona właśnie w tym momencie się opuszcza, lub możemy ją podnieść. I to jest właśnie to, o czym mówiłem, że to jest taka rzecz premium w tym samochodzie. E, zobaczcie też, roletki mogę złożyć z tyłu w szybach. Widzicie? Lub też mogę je podnieść. Dodatkowo mm, mamy tutaj mm, możliwość włączenia sobie masażu. Mamy masaż z prawej i z lewej strony. E, to jest bardzo fajne, te masaże są naprawdę, naprawdę dobre. Przed chwilą się masowałem, więc to jest y, bardzo fajny dodatek w długich podróżach. Brakuje tutaj jeszcze, y, jak to Marcin z E V dla Ciebie powiedział, cewnika, żeby te pięćset czy sześćset czy osiemset kilometrów przejechać bez postoju na siku. Auto teraz, jak nastawiłem nawigację, włączyło sobie chyba przygotowanie. Widzicie, teraz jest y, informacja, że bateria jest przygotowywana i mogę anulować przygotowanie baterii. Teraz wyłączyłem to, więc bateria jeszcze nie będzie podgrzewać, żeby osiągnąć wyższą moc ładowania. Mamy też opcję planowania ładowania, standardowo jak w każdym samochodzie. Tu mamy ustawienia nawiewu, tu mamy ustawienia samochodu i mamy tak naprawdę wszystko tutaj w jednym miejscu. I tutaj widzimy teraz kamery. Kamery też bardzo fajnie działają. Brakuje trochę kamer trzysta sześćdziesiąt w niektórych samochodach i zobaczcie, jak to tutaj bardzo fajnie działa. Możemy zobaczyć wszystko, co dzieje się dookoła, a jak otworzę sobie bagażnik z przodu, to tutaj też nam się to pokazuje, więc naprawdę bardzo fajnie to działa. Te, podoba mi się, że, że ta klapa bardzo szybko działa. E, mamy też możliwość podglądu sobie właśnie tak od góry, od przodu i tu mamy oczywiście jeszcze kamerę z przodu. Możemy też sobie zrobić taki, takie rybie oko i możemy też sobie zobaczyć z tyłu. Z tyłu mamy dwie kamery w klapie, plus jedna kamera jest jeszcze z tyłu w szybie i mamy też szerokokątną i zwykłą i tutaj widzimy, Kamilek sobie siedzi za biurkiem. Ciekawą i dla mnie zastanawiającą rzeczą jest to, te osłonki przed słońcem. Zobaczcie, żeby je otworzyć, musimy to zgiąć w ten sposób. O, w ten sposób, wtedy to się trzyma, ale zobaczcie to. Mamy tutaj baterie. To są baterie, trzy baterie, które odpowiadają za to światełko. I pierwszy raz spotykam się z czymś takim w samochodzie. Zastanawiam się, ile te baterie wytrzymają i czy w ogóle jak się kupi taki samochód, czy <laughs> będzie nas czekała wymiana tych baterii. W sensie to chodzi, chodzi w tym o to, że to jest przyczepione do szyby i to nie jest w żaden sposób fizycznie połączone z resztą samochodu. To jest po prostu przyklejone do szyby. I zastanawiające jest to, że na przykład, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, jakiś taki mały panel fotowoltaiczny, żeby to się ładowało ze słońca, jak kalkulator, bo to dużo energii nie potrzebuje, ale jestem ciekaw, ile to wytrzyma. No i to, co mi się tutaj najbardziej podoba z przodu, to jest ta ogromna szyba, która sięga aż za moją głowę, czyli jak staniemy pod światłami, to wszystko dokładnie zobaczymy i to jest fajne, to jest tak jak w Tesli Model X, jest bardzo duża szyba, która sięga no, aż do końca y, pierwszego rzędu siedzeń. Do tego mamy podświetlenia ambiento-, ambientowe, między innymi taką fajną Taki fajny pasek LEDowy tutaj. E, tutaj w drzwiach mamy też e, i w przedniej konsoli też mamy podświetlenie i to naprawdę podaje tutaj fajny klimat. Jeżeli chodzi o wnętrze i o kolorystykę wnętrza, to w Lucidzie mamy cztery opcje kolorystyczne wnętrza, które były inspirowane różnymi miejscami na świecie o różnych porach dnia, więc ta kolorystyka jest różna i to jest też ciekawe, że na przykład tutaj z przodu mamy fotele w takim ciemnym kolorze, a z tyłu mamy w jasnym kolorze, ale to naprawdę tutaj bardzo ładnie gra. Jeżeli chodzi o kolor z zewnątrz, mamy dostępnych sześć takich wariantów. I ten ekran z przodu, który mamy, można też sobie schować i on odkrywa nam tutaj dodatkową przestrzeń. W ten sposób go rozwijamy. I tu jeszcze oczywiście podłokietnik dosyć mały, tutaj dużo miejsca nie ma, taki mały schowek i to też sobie możemy tutaj zamknąć. No i dobra, jesteśmy teraz z tyłu, puścimy trochę więcej światła. Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca. Niestety ta podłoga jest dosyć wysoko. Tutaj mamy też takie delikatne wybrzuszenie, tu jest taki malutki tunel, to jest zastanawiające, dlaczego on tutaj jest. Tak naprawdę jest taki malutki, ale jest. E, są jeszcze wersje z mniejszą, mniejszą baterią i wtedy jak mamy mniejszą baterię, to tutaj jest więcej miejsca na, na nogi, jest po prostu niżej, więc taka opcja też jest dostępna. Tutaj mamy taki schoweczek i mamy też ekran, na którym możemy sobie sterować e, tą zasłonką z tyłu i możemy sobie włączyć podgrzewanie foteli i sterować klimatyzacją. Nie ma tutaj opcji oglądania YouTube'a czy Netflixa. Ekranik jest bardzo mały i tutaj możemy też sobie sterować e, kierunkiem nawiewu. Mamy nawiew na środku i mamy tutaj też po bokach, więc to też jest fajne, że tutaj mamy tak naprawdę tak jak z przodu możliwość z lewej strony i po środku sobie sterowania tym. Duża szyba, duży płat, to nie jest jakby jedna szyba połączona z tą przednią, ale tutaj też idealnie nad głową ona się zaczyna i kończy się tutaj, więc też tej przestrzeni jest całkiem sporo. Tutaj mamy jeszcze głośniki nad sobą, uchwyty, których na przykład w Tesli brakuje i do tego mamy tutaj jeszcze podłokietnik. Podłokietnik z uchwytami na napoje w bardzo fajnym rozmiesz- rozmieszczeniu i mamy też dziurę, żeby sobie tutaj narty czy jakieś inne deski przełożyć.
Moi drodzy, mamy przed sobą auto Lucid Air. Kosztuje co prawda milion, ale ma na pokładzie takie innowacje technologiczne, których do Tesli jeszcze nie doszli. Na przykład, chodź, chodź, te czarne punkty w zderzaku, czujniki parkowania, ogarniacie to? W standardzie. Do tego widok trzysta sześćdziesiąt stopni.
No tak, Tesla ostatnio zrezygnowała z czujników parkowania.
Widok trzysta sześćdziesiąt stopni, do tego roletka z tyłu, rolety w drzwiach bocznych.
Pokaż lepiej, że nie ma tutaj, że ma ramki i jest dobrze wyciszone.
Tak, no mamy tutaj typowe drzwi, więc nie trzeba stosować podwójnych szyb, żeby było ciszej, bo po prostu jest cicho. Z tyłu y, miejsca jest na poziomie Skody Superb, czyli wbrew pozorom bardzo dużo, bo to jest bardzo przestronne auto. Nie, naprawdę. E, przede mną ostatnio siedział kolega, no może trochę nawet od Daniela wyższy, a z tyłu mogłem praktycznie założyć nogę na nogę. Tak, tutaj, no, jest bardzo dużo miejsca.
No ten fotel też jest teraz pode mnie ustawiony z przodu i ja miałem bardzo dużo miejsca.
No, więc y, ja mogę sobie tutaj usiąść.
A ja mogę sobie tutaj usiąść?
Y, I serio, Nogi mamy oczywiście wyżej, bo bateria jest w podłodze, tak jak to w każdym praktycznie elektryku. Jak Daniel wspomniał, jest wersja z mniejszą baterią, gdzie jest wnęka na nogi, one się trochę bardziej zapadają. Ogólnie siedzi się bardzo wygodnie, bo się nie zapada człowiek, tak jak powiedzmy w niektórych Teslach, głębiej. Możecie zwrócić uwagę na materiały, nie? Tutaj nic nie jest zrobione po taniości, no ale nie może być.
Ale skrzypi, ale skrzypi tutaj. Na przykład teraz sobie trzymam kierownicę i czuję, że skrzypi, nie?
O Boże. Tak, jak macie nerwicę i non-stop naciskacie kierownicę zamiast tych piłek antystresowych, to...
Nie, jak wiesz kiedy? Jak jedziecie A dwa z Łodzi do Poznania, do Warszawy, czyli taki najgorszy odcinek i co chwilę musicie hamować i przyspieszać.
No ale... No ale co przyspieszać, jak elektrykiem się jedzie za tirem, żeby był opór aerodynamiczny mniejszy?
Ale nie tym elektrykiem, Kamil. Nie tym, nie tym elektrykiem.
No jak? Każdym, każdym się jedzie za tirem.
Tym elektrykiem? Nie, tym elektrykiem jedziesz sześćset kilometrów, nie zatrzymujesz się na siku, bo nie masz na to czasu, bo musisz jak najszybciej, jak wcześniej powiedziałeś.
Ale ja przed taką podróżą przez cały dzień nie spożywam płynów.
A, to się przygotowujesz jak astronauta.
Żeby nie istniało ryzyko, że ktoś mnie w spalinowym aucie wyprzedzi. Ja muszę być pierwszy.
Jak, tak jak wcześniej powiedziałeś, to jest auto idealne dla y, Polaków, którzy na przykład jadą do Holandii do pracy.
Dlaczego mi przypisujesz <laughs> te słowa?
<laughs> No bo to tak powiedziałeś.
To jest pomówienie, nieprawda, to jest pomówienie.
Więc widzicie, jak przyjdziecie tutaj, to Kamil was na pewno z y, miłą chęcią obsłuży i opowie wam wiele tutaj szczegółów odnośnie tego samochodu.
Czy to jest ten moment, kiedy mówimy, to się wytnie? <laughs> Nie, tak e, śmiechem, żartem oczywiście. Auto jest bardzo nietuzinkowe, bardzo ekstrawaganckie. Wstawiając je tutaj sami widzieliśmy, że przykuwa bardzo dużą uwagę. Ludzie tutaj przystają. Czasami pytają, co to za model Tesli, także gratulacje dla Tesli.
No, wiesz, jak masz logo na ścianie Tesli, no to pytają, nie?
<laughs>
<laughs> I same akcesoria Tesli.
eee,
Ale...
Nie, no... Y...
I zdjęcia Tesli.
Ale sam samochód bardzo się wyróżnia, jest zaprojektowany, no na ulicy wygląda jak statek kosmiczny praktycznie, więc jeżeli macie taki ekstrawertyczny charakter, to jak najbardziej, zamiast iść po E Q S-a, który też trzeszczy, ale nie tylko kierownica, bo miałem okazję e, nawet przy zamykaniu drzwi te plastiki w Mercedesie, e, no pracują.
Tak, właśnie. Ja, ja tego też oficjalnie nie mówiłem, ale jak ostatnio byliśmy we Włoszech i byliśmy na evencie Hankooka, gdzie jeździliśmy między innymi Mercedesem E Q E, to auto miało dwadzieścia tysięcy przebiegu i w momencie, kiedy przyspieszałem na maksa, to fotel oczywiście się lekko wyginał do tyłu i było słychać skrzypienie. I za każdym wciśnięciem pedału przyspieszenia było słychać skrzypienie.
No, to prawda, nie, więc...
Więc w tych autach premium, tych znanych niemieckich marek też już nie jest idealnie.
No tak, tylko to jest premium, nie? Są auta luksusowe i są auta premium. Mercedes, B M W, Audi to jest raczej ten segment premium, luksusowe no to już powiedzmy Bentley, Porsche.
No i Tesla też się zalicza Model S i X do tych premium, ale broń Boże nie mówcie, że Tesla jest samochodem luksusowym, bo luksusu tam nie ma.
Tak, tak, no. Mm. Dokładnie, więc jak Milion złotych kosztuje też E Q S, no nawet w tej wersji A M G, który i tak jest bodajże wolniejszy od Lucida, z gorszym zasięgiem, bo to jest bardzo ciężkie auto. E, multimedia w Mercedesie, no to w zasadzie cały ten hardware jest z poprzedniej epoki przy tych autach typu Tesla i Lucid, bo one są naprawdę e, topowe, jeżeli chodzi o podzespoły, co też zapewni nie tylko długi okres wsparcia aktualizacjami, ale to, że jak e, kupicie to auto, to za pięć lat tam wszystko będzie płynnie działało, nie?
Tak.
E, więc...
No właśnie dzisiaj się robi, robi aktualizacja. Jeszcze na sam koniec opowiemy, że e, w momencie, kiedy tu jechaliśmy, Kamil napisał, że samochód sam włączył sobie aktualizację. Jak to było? On sam sobie pobiera?
Tak, bo on jakby pobrał, tu wbrew pozorom nie był potrzebny internet z zewnątrz, on sam sobie to pobrał, tylko to już wisiało bardzo długo w tym samochodzie, a on się nie...
I po prostu wymusił sobie to.
Tak, on chyba stwierdził, że stoi tu już parę dni, e, więc okej, jak tak stoję, to być może postoję jeszcze trochę, ale aktualizacja trwała, no tak jak w Tesli powiedzmy, około pół godziny. E, Co ciekawe, cały czas przez e, czas aktualizowania się miał wciśnięty, e, miał zapalone światła stopu. Może bał się, że jednak te tysiąc sto jedenaście koni wyrwie do przodu, więc
Nagle tak. No więc widzicie, jakbyście chcieli zobaczyć sobie ten samochód, jeżeli chcecie go kupić, to wiecie, gdzie go szukać? W Warszawie na placu Konesera stoi.
zapraszamy serdecznie. Jeżeli chcecie przyjść i sobie obejrzeć, też oczywiście zapraszamy, no bo to jest naprawdę egzotyczny samochód.
Jak, jak powołacie się na ten film, to Kamil może wam go nawet otworzy. <laughs> Żebyście mogli dot, dotknąć kierownicy.
<laughs> Hola, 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 hola. Po prostu będziecie mogli oglądać za darmo.
Czy co, bez zaliczki nie otwierasz drzwi, tak? <laughs> Bez zadatku. No, także zadatku, zaliczek bezzwrotny.
Zadatku, o dokładnie, bardzo ważna różnica, zadatku.
Także to by było na tyle w tym filmie. E, witamy pierwszy oficjalnie, pierwszy Lucid Air Dream Edition w wersji europejskiej zawitał w Polsce i mam nadzieję, że długo tu nie postoi i że się sprzeda, jeżeli
My też, ale możemy też dodać, że Lucid wypuścił tylko pięćset dwadzieścia egzemplarzy na cały świat, więc yy, naprawdę yy, tak, jest bardzo duży, yy, bardzo małe prawdopodobieństwo, że w ogóle gdziekolwiek spotkacie takie auto yy, na drodze, tym bardziej, no, no yy, tak jak chyba wspominałeś, już jest w dwóch wersjach, nie?
nie tylko z Europa, czy tylko Stany, ale na cały świat.
Range i Performance to jest ta yy, szybsza, nieco mocniejsza.
Tak, więc jakby tutaj płacąc milion złotych, to jest absurdalnie wysoka kwota jak za samochód, no ale jeżeli mówimy o aucie luksusowym, to to aż nie jest tak wysoka. To tutaj płacimy też za tą taką unikatowość, za to, że będziemy jedynymi prawdopodobnie z pierwszych posiadaczy wersji Dream Edition.
Mhm.
Jeżeli byście chcieli inną wersję, żeby kosztowała poniżej miliona, to oczywiście też z pomocą E V dla Ciebie taki samochód można kupić, można sobie zamówić, skonfigurować e, odpowiednią wersję i, e, i chłopacy się wszystkim profesjonalnie zajmą.
Tak. Dokładnie. Lucid startuje od stu dziesięciu tysięcy euro za napęd na tył, mniejszą baterię, em, zaledwie cztery i dwie dziesiąte sekundy do setki, więc jako tako się zbiera, ale no nie będzie to hit na światłach.
Słabo. Słabo. Słabo.
Niemniej, tak jak Daniel powiedział, milion złotych za samochód to jest astronomiczna kwota, ale są dużo droższe auta i one też się nieźle sprzedają. Ferrari, Lamborghini, te marki biją co roku rekordy sprzedaży, więc żeby się naprawdę wyróżnić na drodze, To jest dobrze zainwestowany milion złotych.
Jakby stosunek ceny do zasięgu tutaj jest naprawdę dobry.
E, tak, tak. No, można oczywiście kupić auto za e, dwieście tysięcy i trzy razy się po drodze naładować i to też będzie dobra inwestycja, e, ale e, jeżeli chodzi o taki aspekt właśnie wyjątkowości, no to tutaj mamy szczyt, nie? I też nie martwcie się o serwis, e, o gwarancję.
Najbliższy w Monachium.
Lucid w Berlinie. Lucid ma więcej punktów serwisowych w Niemczech niż salonów sprzedaży, także po prostu trzeba będzie ten samochód wysłać do Niemiec na naprawę.
Okej.
Gwarancja opiewa na cztery lata lub osiemdziesiąt tysięcy kilometrów na całe auto, czyli dokładnie tak jak w Tesli, i osiem lat lub sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów na baterie i silniki, czyli nieco mniej niż w Tesli.
W Tesli mamy sto sześćdziesiąt tysięcy tak samo, ale w tej wersji podstawowej. W wersjach long range mamy sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące, a w modelu S i w modelu X mamy dwieście czterdzieści tysięcy lub osiem lat, więc tutaj ta gwarancja jest zdecydowanie niższa.
Dokładnie. Tak.
Dziękujemy bardzo za oglądanie. Jeżeli byście chcieli, to pamiętajcie, że tutaj możecie przyjść, zobaczyć i kupić.
Dzięki.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Hej!